Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałbym wam opowiedzieć o zmianach, jakie zaszły w laserze oraz hydrze, jako że laser i hydra korzystają w zasadzie z tych samych działek. Jedyną w zasadzie różnicą jest to, że właśnie różnią się w zasadzie startem, czyli jeden ma pionowy, drugi poziomy. To w zasadzie można by omawiać te dwa pojazdy w sumie jednym. Mianowicie, co to się zmieniło? Po pierwsze, jak w zasadzie już tu można od razu spojrzeć, albo może powinienem mieć coś takiego. Widać, że działka wolniej strzelają. Jakby jedyne, co się zmieniło, to to, że działka strzelają wolniej oraz zadają odrobinę mniejszy damage, bo jeżeli tutaj będę precyzyjnie oczywiście celował, bo jak widzicie, ja po prostu trafiam mniej więcej, ale strzał mniej więcej. One nie zada- one są cały czas śmiercionośne, cały czas są dobre, tylko że żeby ogarniać teraz właśnie hydrę, lasera, to cały czas ja jednym strzałem zniszczę takie pojazdy, nie? To jakby wiecie, to nie jest coś takiego, że teraz już się tym nie da nic zrobić. Bardziej jest problem to, że teraz ja muszę bardziej, jak widzicie, celować, że dosłownie ja muszę w to trafić. Nie tak jak wcześniej, że mniej więcej, pomiędzy. Nawet jest y, taka tabelka zrobiona właśnie przez T S dwa, która w zasadzie pokazuje, jak, jaka to jest różnica. Jak bardzo się to różni, też tutaj to wam pokażę, tą tabelkę wyświetlę ją. Ponieważ jest teraz podział w zasadzie jest na to, że mamy teraz e, szyb, tę szybkostrzelność zrobione na free modzie, czyli tak jak teraz aktualnie jesteśmy, oraz na misjach, gdzie na misjach mamy stare, nazwijmy to rzeczy, a no tak na mapce mamy nowe. I tam liczbowo możemy się przyjrzeć naprawdę bardzo dokładnie temu wszystkiemu, jak to bardzo się różni. No jednakże tak też jak... Też kiedyś było takie, tam widziałem jeden komentarz, nie wiem, czy go odnajdę, czy też i nie, ale było taka rzecz, że mniej więcej brzmiało to w ten sposób, że yy, że czemu oni to znerfili, co nie? Na co napisał tam jeden yy, właśnie gościu, no a do czego to używałeś? No, no, no do bicia ludzi, nie? No, mówią, no, no i właśnie dlatego to znerfili, <laughs> żeby tego nie robić. No prosta odpowiedź, nie? No dlaczego to zostało zrobione? Nie zrobili sobie tego, bo tak, żeby nagle zaczęli kupować inne rzeczy, tylko zrobili to, żeby właśnie tak się nie działo, bo patrzcie, to jak ja mam tutaj właśnie teraz do hydry wejdę, mówię, hydra, laser, obydwa, to mamy praktycznie to samą różnicę, tak samo one strzelają. W sumie najlepiej byłoby przejść na jakąś sesję, gdzie nazwijmy, że są jacyś przeciwnicy do pokonania, żeby najbardziej to pokazać, jak bardzo się to różni. I guess, myślę, że najlepiej byłoby wejść na jakiegoś publika i pokazać to na jakichś celach. Ogólnie to myślę tak, jak będę tutaj tak zasuwał, raczej moim zdaniem będzie mi ciężko kogokolwiek strącić. Głównie przez to, że ja i tak nie jestem zbyt dobry, nazwijmy, w walce takimi pojazdami, ale spróbujemy, no niech będzie. Wcześniej by, jak był, jak nie było nerfu, to żeby pokonać kogoś właśnie taką Hydrą, laserem, w zasadzie mogłem gdzieś tak pomiędzy sobie trafić, co nie? Teraz, o tutaj, patrzcie, trafiłem gościa. Bo tam jak ktoś zobaczy, to widzieliście, że go trafiłem, bo się ruszył. Ale nie padł. Miałem, nazwijmy, jakiegoś tam cela. No i tyle się skończyło z mojej drogi. I teraz zobaczmy, ile, patrzcie, mamy, ma gościu zdrowia. Jak widzicie, przeżył gościu, nie? Bo co prawda na dwa hity musiałby pójść, no ale przeżył. I można powiedzieć, że gościu mnie pokonał, bo w sumie nie robił nic absolutnie. Takiego gościa jak właśnie jak tutaj on sobie siedzi, ja hydrą, bo widzicie, jest cały tutaj pokrwawiony. Ja musiałbym go walnąć na dwa razy, tego gościa. A on ma w ogóle jeszcze do tego jakiś dwudziesty siódmy poziom ten gościu. Więc jeszcze nie ma, na, nie ma zdrowia na maksa, bo przy setnym levelu ma się zdrowie na maksa. No ale dobra, spróbujmy, nie? Jeszcze wezmę może hydrę. Hydra może pójdzie mi o wiele lepiej. Spróbujemy go ściągnąć chociaż. A, tu jest jeszcze za kolejny czas ten pojazd mi się pojawi, to zanim on mi się pojawi, to już ten gościu zdąży po prostu wyjść z gry. No ale spróbujmy, zaczekamy. Dobra, słuchajcie, już hydrę sobie mogłem zrespić. Także zobaczmy, jak pójdzie mi tutaj zabawa tutaj z driverem. Patrzcie, tutaj jest gościu i robimy pyk, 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 pyk. O, dostał dwa razy gościu. I zepsułem swój, <laughs> swoją hydrę, także na ten moment poszło mi świetnie. Gościu stojąc pokonał mnie dwa razy. Aż jakiś bot się wkurzył i przeszedł w obronie y, gracza. Dobra. Pyk, pyk i gościa nie ma. No, mniej więcej mógłbym tak skomentować tego nerfa. W skrócie, pokonanie ludzi cały czas jest oczywiście możliwe, tak, jak najbardziej. Ym, jednakże teraz, żeby to zrobić, musicie być bardziej precyzyjni, lepiej celować niż tak pomiędzy, może traficie, może nie traficie. On tutaj na dwa szoty poszedł gość. To trzeba wziąć pod uwagę, żeby w ogóle teraz ściągnąć kogoś, trzeba troszeczkę bardziej się postarać. Jest to cały czas możliwe, ale trzeba być trochę bardziej wyskilowanym teraz taką hydrą czy laserem, aby dać sobie radę. Jednakże w porównaniu z nowym odrzutowcem to szczerze jeszcze nie wiem, jeszcze, jeszcze go nie testowałem, więc nie mam absolutnie pojęcia. No i cóż, to tyle. Do następnego, cześć.